Dziś oficjalnie w Bełchatowie otwarto Centrum Badań i Rozwoju Gospodarki Obiegu Zamkniętego. Laboratorium wraz z zapleczem naukowo-badawczym ma opracowywać i wdrażać rozwiązania zapobiegające powstawaniu odpadów i ich efektywnego wykorzystywania.
Panie ministrze, panie prezydencie, szanowni państwo, wszyscy koleżanki i koledzy. Drodzy państwo, rok temu rzeczywiście tutaj byliśmy w tym budynku, bo on zupełnie inaczej wyglądał wtedy i zobowiązaliśmy się do tego, że jak najszybciej się da uruchomimy Centrum Badań i Rozwoju Gospodarki Obiegu Zamkniętego i dzisiaj będziemy je wspólnie tutaj otwierali. Chciałem podziękować przede wszystkim panu Lechowi Sekyrze i jego współpracownikom, koledze też wiceprezesowi Żuradowi, który jest tutaj z nami. Dzięki waszej determinacji przez rok ten budynek się bardzo zmienił i dzisiaj ruszamy z Centrum Badań i Rozwoju Gospodarki Obiegu Zamkniętego. To jest dla nas szczególnie ważny obszar działalności Grupy P G E, przyszłościowy. To obieg zamknięty, gospodarka obiegu zamkniętego ma na celu wykorzystywanie ubocznych produktów spalania, żużli, popiołów, zmieszanych żużli z popiołami, także elementów wykorzystywanych w odnawialnych źródłach energii, jakby przywracanie, nadawanie drugiego życia tym wszystkim produktom, które już zostały raz wykorzystane do wyprodukowania energii, a one mają na celu powrócenie jakby do systemu, do systemu, aby dalej mogły służyć i wpływać na, na produkcję energii, co, co pozwala na ochronę środowiska, oszczędzenie zasobów, że po prostu no, to jest cel, jeden z ważnych celów Polskiej Grupy Energetycznej. Powołaliśmy segment naszej działalności gospodarki obiegu zamkniętego, także przykładamy do tego ogromną rolę i cieszę się, że to właśnie tu w Bełchatowie, zgodnie z naszymi obietnicami, zlokalizowaliśmy Centrum Badań i Rozwoju. Szanowni Państwo, to jest kolejna już inicjatywa Polskiej Grupy Energetycznej w Bełchatowie. Przypomnę, że ponad rok, ponad rok temu otworzyliśmy Centrum Kompetencji Polskiej Grupy Energetycznej, które działa z powodzeniem, prowadzi szkolenia dla pracowników P G E, którzy chcą zyskać nowe kompetencje, którzy chcą się rozwijać w nowych zawodach, w zawodach przyszłości, w zawodach przyszłości dla energetyki. Centrum działa, a to jest druga inicjatywa, którą tutaj lokalizujemy zgodnie z tą obietnicą, aby wspierać Bełchatów, aby zbierać, wspierać lokalną społeczność Bełchatowa w transformacji polskiej energetyki, która jest nieunikniona. Dzisiaj jesteśmy dynamicznie, ten proces przebiega, jesteśmy zaawansowani w tym procesie.
Już w najbliższych, najbliższych miesiącach powstanie Narodowa Agencja Bezpieczeństwa Energetycznego, gdzie, która to, gdzie centralnym punktem agencji będzie właśnie, będą dzisiejsze aktywa górnictwa energetyki konwencjonalnej Polskiej Grupy Energetycznej, więc tutaj nadal będzie produkowana energia, będzie to centrum polskiej energetyki, którym jest Bełchatów, nadal będzie, nadal będzie produkowało energię, w tym i zapewniało bezpieczeństwo energetyczne Polsce, bo pamiętajmy o tym, że w Bełchatowie ta produkcja energii elektrycznej zapewnia około kilkunastu procent potrzeb, a powołanie Narodowej Agencji Bezpieczeństwa Energetycznego ma na celu zapewnienie, przedłużenie jakby możliwości funkcjonowania i zapewnienie bezpieczeństwa energetycznego przez najbliższych co najmniej kilkanaście, bądź nawet więcej lat, kiedy to jeszcze będziemy wykorzystywali węgiel brunatny i węgiel kamienny do produkcji energii, bo jeszcze przez najbliższych kilkanaście co najmniej lat będzie to nasze podstawowe paliwo. Drodzy Państwo, ja się z tego bardzo cieszę, bo e, rzeczywiście to szalenie ważne, bo jest właściwie dzisiaj w Polsce, dzisiaj w Polsce powstaje około dwudziestu milionów ton rocznie ubocznych produktów spalania. Także to Centrum Badań i Rozwoju będzie miało na celu prowadzenie rozpoznania, jak można wykorzystać uboczne produkty spalania do, w gospodarce, w przemyśle, do zastosowania w, także w innych obszarach. Już nawet dzisiaj koleżanki i koledzy z Ekoserwisu prowadzą, prowadzą już w tej chwili produkcję różnych produktów powstałych z ubocznych produktów spalania, spoiw wykorzystywanych w budowlance. Jesteśmy w tej chwili największą firmą, jeśli chodzi o wsparcie przy budowach dróg, a także przyszłością jest wykorzystywanie właśnie, odzyskiwanie surowców już zużytych odnawialnych źródeł energii, szczególnie z turbin wiatrakowych, których jest coraz więcej przybywa w Europie i także w Polsce, odzyskiwanie metali cennych, które będzie można powtórnie wykorzystać w przemyśle. Także jeszcze raz gratuluję całemu zespołowi P G E Ekoserwis z prezesem Sekyrą na czele. Cieszę się, że to rusza i tak jak tutaj powiedział kolega przed chwilą, Polska Grupa Energetyczna dotrzymuje słowa. Zobowiązuje się do tego także, że będziemy nadal wspierali region Bełchatowa, pomimo tego, że formalnie powstanie Narodowej Agencji Bezpieczeństwa Energetycznego spowoduje, że to będzie odrębny podmiot działający na rynku, ale jeśli chodzi o P G E, zawsze Bełchatów pozostanie w naszych sercach i zobowiązujemy się do tego, że będziemy nadal wspierali ten region Polski w transformacji. Gratuluję też regionowi, panu marszałkowi Schreiberowi, którego tutaj dzisiaj z nami nie ma, nie mógł z nami być, jest, prowadzi Kongres Regionów w Łodzi. Złożył we współpracy z nami wniosek o wsparcie regionu Bełchatowa w transformacji. Są zapewnione środki finansowe z Unii Europejskiej, które wpłyną na transformację tego regionu. To niebagatelna kwota. Także te działania będą dalej podejmowane. Na pewno Bełchatów i Bełchatowianie nie, nie zostaniecie pozostawieni sami. Polska Grupa Energetyczna zawsze jest tutaj z Państwem od kilkudziesięciu lat i nadal będzie. Dziękuję bardzo.
Szanowna Pani Poseł, Szanowny Panie Ministrze, Szanowny Panie Prezydencie, Szanowny Panie Prezesie, koledzy i koleżanki z Grupy Kapitałowej P G E. Bardzo się cieszę, że jesteście tutaj z nami. Nie wszyscy, nie wszystkim się udało dotrzeć, ale i tak licznie się zgromadziliśmy. Ten dzień jest oczywiście dla nas bardzo wyjątkowy, jak dla całej grupy, a szczególnie dla spółki P G E Ekoserwis, <clears throat> ale nie jest celem samym w sobie. Jest to oczywiście kolejny kamień milowy w budowaniu jak najbardziej doskonałego modelu gospodarki obiegu zamkniętego i wdrażaniu go. I tak jak widzimy te piękne pomieszczenia, te piękne oprzyrządowanie do laboratoriów, to ich wartość jest taka, jakie z nich powstaną projekty i implementacje biznesowe. Zanim, ale to z pewnością to miejsce jako doskonałe narzędzie do rozwijania dalszej naszej działalności pozwala nam patrzeć odważnie i z optymizmem w przyszłość. Ale zanim o przyszłości, chciałbym się troszeczkę cofnąć w przeszłość, te ostatnie kilka lat pracy, dzięki któremu też to miejsce powstało, bo to nie jest oczywiście tylko, tylko rok, ale niedawno obchodziliśmy jubileusz pięciolecia P G E Energii Ciepła. Kilka miesięcy po tym rozpoczęliśmy transformację, można powiedzieć, spółki P G E Ekoserwis, która znajdując się w, przeszła do grupy P G E wraz z aktywami zakupionymi E D F-u. Natomiast no, z pewnością na tamten czas miała znaczące problemy od strony funkcjonowania, od strony aspektów społecznych również. Te lata pracy, które tworzyliśmy, najpierw osiągając bardzo wysoki wskaźnik bezodpadowej energetyki węglowej i ciepłownictwa w ramach grupy kapita-, w ramach P G E C. Do tej pory, jeśli spojrzymy na elektrownię Rybnik, jest ona jedyna w Polsce elektrownią zawodową, która funkcjonuje bez składowiska i praktycznie zbliżyła się bardzo mocno w kierunku bezodpadowości, jeśli chodzi o O, o całą produkcję wytwarzanych, wytwarzaną równolegle z produkcją energii elektrycznej. Podobnie jest w aktywach P G E Energii Ciepła, gdzie ciepłownictwo, czy to kogeneracja, czy oddziały w Krakowie, czy na Wybrzeżu, już od kilku lat z powodzeniem udaje się tam stosować gospodarkę obiegu zamkniętego w zgodzie ze środowiskiem, z ekonomią, z, z, również ze społecznymi aspektami. Od dwóch lat te działania zostały dostrzeżone, został powołany segment gospodarki obiegu zamkniętego w całej grupie kapitałowej, w skład którego weszły spółki jeszcze Epore oraz spółka Zower, która zajmuje się również odzyskiem surowców z hałd, szczególnie tutaj na, na, na Śląsku. I w ten sposób docieramy do kolejnego etapu, tworząc to miejsce, przyczyniając się również do transformacji kolejnych regionów przemysłowych. To z pewnością pozwoli nam na jeszcze większe, jeszcze większą intensyfikację projektów biznesowych, a już teraz mamy prawie ponad dwieście produktów bazujących na ubocznych produktów w spalaniach i ubocznych produktach wydobycia. Ale oczywiście podchodzimy do tego odpowiedzialnie, patrząc też w przyszłość, tak jak tutaj wspomniał pan prezes Wojciech Dąbrowski, przed nami wyzwania również wynikające z transformacji energetyki w kierunku instalacji odnawialnych źródeł energii. Widzimy już teraz doświadczenia transformacji na Zachodzie. To jest dobry przykład, żeby się uczyć i żeby nie popełnić tych błędów, które tam zostały popełnione. Z odpowiednim wyprzedzeniem i z odpowiedzialnością podchodzimy do wyzwań, które nas czekają w zakresie również recyklingu i odzyskiwania surowców z instalacji odnawialnych źródeł energii. Także to centrum. Jeszcze jedną, myślę tutaj chciałbym też bardzo serdecznie podziękować, nie wszyscy są z nami, ale Instytutowi Ochrony Środowiska, Kobize, patrzę też tutaj na, na profesora Arka Szymanka. Nie wszyscy profesorowie dotarli, ale to miejsce jest również efektem współpracy ze środowiskiem akademickim i jest tym narzędziem, gdzie biznes spotyka się z nauką w tej najbardziej esencjonalnej formie, w formie bardzo praktycznej. Ale to miejsce jest takim, nie jest ograniczone tylko do, do, do tutaj Bełchatowa, ale jest spajające cały system funkcjonujący w różnych ośrodkach w Polsce, między innymi w Krakowie przy współpracy z A G H M, czy też na Śląsku, jeśli chodzi o i współpracę z Politechniką Śląską, ale także już doświadczenia wieloletnie, których jesteśmy dziedzicami, jeśli chodzi o U T E X i, i założone i budowane kompetencje tam od ponad trzydziestu lat.
Szanowna Pani Poseł, Panie Prezesie, Panie Prezesie, Panie Prezydencie, Szanowni Państwo.
Na początku dziękuję za zaproszenie na tą bardzo ciekawą uroczystość. To już można było zobaczyć przed rozpoczęciem, odwiedzając laboratoria i tę całą substancję budowlaną, którą tutaj widzimy. Na początku też chciałem gorąco pozdrowić od pana prezydenta Andrzeja Dudy i życzyć państwu wszystkiego dobrego na święta w imieniu pana prezydenta oraz, ale mikrofon działa, <laughs> czyli energia jest. E, oraz życzyć też do siebie roku, ale przechodząc już konkretnie do dyskusji na temat y, Centrum Gospodarki Obiegu Zamkniętego, to ja bym może wyszedł od takiego hasła, które jest bardzo modne i popularne, a w zasadzie trzeba wyraźnie powiedzieć, że Polacy w nim przewodzą, czyli mówimy o haśle zrównoważonego rozwoju, zapisów Organizacji Narodów Zjednoczonych, że wszystkie państwa świata zobowiązane są do tego albo zachęcane, aby realizować swój rozwój w sposób zrównoważony, tak aby i zasoby surowcowe, i zasoby przyrodnicze wykorzystywać nie w sposób intensywny, ale także by mogły z nich korzystać kolejne pokolenia. I często podawałem ten przykład i dzisiaj ponownie do niego wrócę. Jeśli spojrzymy na Górę Kamieńsk, to to, co udało się w Bełchatowie zrobić w ramach kiedyś B O T u, dzisiaj Polskiej Grupy Energetycznej, to, że Polacy potrafili tak ukształtować krajobraz na sztucznym nasypie, który powstał z, z urobku, że dzisiaj tam mamy renaturalizację tego terenu na terenie de facto poprzemysłowym, czyli można powiedzieć, że gatunki zarówno roślinne, jak i zwierzęce tam wróciły albo zostały introdukowane. Następnie mamy odnawialne źródła energii i obok pracującą cały czas ciągle kopalnię klasyczną węgla brunatnego. I o tym trzeba mówić i to pokazywać, ponieważ jeszcze nie będąc w Unii, wiele takich projektów na terenie kraju udało się zrealizować, więc my jak gdyby jako Polacy cały czas intuicyjnie czujemy i rozumiemy, na czym polega transformacja energetyczna albo transformacja regionów. Ale idąc dalej, szanowni państwo, to centrum, które dzisiaj mamy przyjemność zobaczyć i uczestniczyć w jego otwarciu, <clears throat> to trzeba pogratulować pomysłu dla pana prezesa Sekyry i pana prezesa Dąbrowskiego, a także dla pana prezesa Śliwy za to, że ten pomysł i zobowiązania sprzed roku udało się zrealizować. Ponieważ dzisiaj mamy klasyczny przykład związany z tym, że mamy do czynienia z badaniem i z rozwojem, a także wdrożeniem, które jest tak bardzo potrzebne dla rozwoju naszej gospodarki, aby to była pewna synergia i powiązanie. Rzeczywiście dzisiaj spoiwa, jeśli powiemy, albo substytuty cementu czy innych kruszyw w układzie regionu bełchatowskiego będą miały szansę na użytkowanie także w budownictwie, tak aby zapełnić Doprowadzić do uniknięcia emisji gazów cieplarnianych, na przykład w sektorze cementowym, co jest szalenie istotne ze względu na problemy związane z emisją gazów cieplarnianych. I to też jest świetny przykład na to, że jeżeli uda się zrealizować odzysk także kruszyw, albo można powiedzieć produkcję kruszyw, bo takie pomysły też się pojawiają, to znowu można powiedzieć, Polska będzie liderem i w układzie realizacji spoiw i w odzysku różnego rodzaju kruszyw, no używam ogólnego pojęcia, do tego, aby właśnie tę gospodarkę w obiegu zamkniętym stosować, a ta gospodarka w obiegu zamkniętym i to hasło, to ja pamiętam, ono tak mniej więcej pojawiło się około siedem lat temu na poziomie Unii Europejskiej, a dzisiaj przy klasycznej elektrowni konwencjonalnej właśnie taka idea będzie realizowana, co na pewno przyniesie od strony naukowej, biznesowej dużą korzyść i to też jest pomysł na to, żeby po prostu w Europie na poziomie dyskusji o transformacji, o polskiej transformacji energetyki też te dobre przykłady pokazywać, tak jak były dobre przykłady pokazywane, jeśli chodzi o produkcję spoiw z popiołów. No już dzisiaj nie budujemy hydrotrasy czy składowiska popiołów mineralnych, tylko żeby ten element też unikniętej emisji pokazać. Dlatego, szanowni państwo, już kończę, że zgodnie z porozumieniem paryskim te realizacje i projekty, które pozwalają wykazać, że jakąś emisję gazów cieplarnianych przy produkcji tego odzysku, który tutaj będzie się odbywał, uniknęliśmy, z tego tytułu też możemy albo obniżać swoją emisyjność krajową, albo po prostu generować jednostki, które w przyszłości mogą być wykorzystywane do rozliczeń. Ja już nie chcę wchodzić tutaj w pewne szczegóły.
Jesteśmy w takim dobrym czasie świątecznym i od tak naprawdę kilku tygodni Bełchatów otrzymuje prezenty, które są taką podwaliną na kolejne lata. Niedawno otrzymaliśmy prezent wczoraj podpisanej umowy na rozbudowę kolei do Bełchatowa i tak naprawdę do strefy terenów przemysłowych P G E, do strefy Bogumiłów. To potężny prezent, bo prawie siedemset milionów złotych. Kilka tygodni temu, kilka dni temu dostaliśmy informację, że dzięki zaangażowaniu naszego rządu, naszych posłów, marszałka, prezesa Wojciecha Dąbrowskiego, zostaliśmy wpisani w ramach programu Sprawiedliwej Transformacji i ponad trzysta pięćdziesiąt trzysta sześćdziesiąt milionów euro wpłynie na nasz region bełchatowski. No, czy można sobie wyobrazić lepsze prezenty na święta tak znaczące? I tym dopełnieniem, bo już coraz bliżej świąt i chyba już następnych nie będzie w tym roku, na pewno jest powstanie tego centrum. Panie prezesie, Serdecznie dziękujemy za spełnienie obietnicy. Dziękujemy za wybranie Bełchatowa. My, bełchatowianie, pamiętamy, co było tutaj kilka, no tak z czterdzieści lat temu, ja przynajmniej pamiętam, kiedy mogliśmy w tym miejscu bawić się. Nikt na pewno nie myślał o tym, że tak, Sylwester, <laughs> pan minister może był, to <laughs> widział. Nikt nie pomyślał o tym, że będziemy w centrum polskiej, nazwijmy to, badań dotyczących właśnie wykorzystania w ramach waszej misji P G E Ekoserwisu, czyli misji połączenia ekonomii z ekologią, tych produktów ubocznych w ramach U P S-ów, które chcecie wykorzystywać. Dla nas jest to ogromna nobilitacja. W imieniu pani prezydent, w imieniu władz miasta bardzo dziękujemy za te słowa, które tutaj padają, że nie zostaniemy sami. Okres transformacji na pewno poradzimy sobie, na pewno jesteśmy zdolni ze swoją tak naprawdę ogromnym kapitałem ludzkim, jakim jest w naszych zakładach. Ten kapitał ludzki na pewno będzie w stanie podołać wszystkim wyzwaniom związanym z niełatwym problemem, który nas czeka i przystosowania się co po, co po węglu w naszym regionie. Ale mając takich wspaniałych przyjaciół jak wy, na pewno będziemy w stanie wszystkiemu podołać. Jeszcze raz ogromnie dziękujemy. Obiecujemy, że będziemy z wami i współpracować i pomagać, jeśli tylko będziecie sobie tego życzyli, czy będą takie potrzeby. Prosimy o nas pamiętać. Myślę, że P G E było, jest i będzie z Bełchatowem, tak jak powiedział prezes Dąbrowski, i na pewno te działania, które już dzisiaj prowadzimy w ramach chociażby współpracy z P G E i składanymi wcześniej informacjami, składanymi tak naprawdę projektami, które wynikały z sprawiedliwej transformacji. Tych projektów złożonych do marszałka jest około sto siedemdziesiąt, ponad sto siedemdziesiąt pomysłów na to, co zrobić i jakie działania zrobić, ten łącznie z pomysłami P G E, które tutaj P G E i pan prezes Legeżyński i, i, i panowie prezesi P G E też akceptowali i składali. Myślę, że fajny czas przed nami, czas pracy, wytężonej pracy i na pewno to centrum jest taką podwaliną do tego, że nasz region, nasze tereny mogą być wykorzystane i hasło do tego, aby to były wykorzystane i zapraszające różnych inwestorów są bardzo duże. Jeszcze raz wszystkiego dobrego w imieniu pani prezydent, w imieniu swoim. Pogodnych, radosnych, ciepłych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia dla was wszystkich i oby nowy rok przyniósł nam spokój, bez żadnych akcji, szczególnie tych, których mamy na, za wschodnią granicą, ale żeby też już żadne inne korony do nas nie przychodziły, bo to też jest ważne. Dlatego wszystkiego, wszystkiego dobrego. Jak mówią nasi przyjaciele, nasza wdzięczność będzie was ścigać dozgonnie. Dziękujemy bardzo.
Po, po kawałku.
Nie, na pewno
Po kawałku przytniemy. A to... Bo to
Dobra, to my może część.
A przepraszam, proszę. Tutaj.
Spokojnie, spokojnie.
Dobra. Tylko do końca nie przecinajcie.
Dajcie szansę jeszcze prezydentowi, dokładnie. Panie prezydencie, twoje jest...
Potem już...
A stańcie Państwo razem.
No to już właśnie to, to teraz stańmy razem, co?
Stańcie razem Państwo, tutaj troszkę bliżej wszystkich.
Panie prezydencie.
O, super.
Ja poczekajcie moment, ja napnę, a pani, pre, pani poseł przecina.
Stań, stań, stań. O, tak niby, że udaje, że... Niby przecinamy palcami, nie?
No dobra, no.
Ale to spójrzcie się tutaj do tej.
No patrzcie się.
Spójrzcie się tam.
No dobra.
Hop.
Poszło.
Udało się?
Jeździ
Cennym surowcem. Centrum Badań i Rozwoju G O S składa się tak naprawdę w otwartej części. Kolejny etap, jaki planujemy, to dalszy rozwój w dobie transformacji pomagała nam unikać od, generowania odpadów i chronić. E, Następowała. Dzisiaj właśnie możemy zobaczyć e, nowoczesne pomieszczenia.